Widzowie! Nie uwierzycie, co otworzyłem. W ogóle witam wszystkich widzów, ale postanowiłem otworzyć McDonalda. No. Nazwij swoją restaurację, nazwamy. No, komputer z czasów dziewięćdziesiątych, albo tam jeszcze z jakichś. Wow, wow, wow. Wow. Żółte tam. Chyba jak tam. A to jeszcze nie. Nie rynek. Ten komputer. Aha. Tapetę zmieniamy. Ach, na to mnie tylko stać restauracja. Halo? I gdzie się tutaj zmienia nazwę? Jak się nazwę zmienić? Renowacja. Hmm, jak myślicie, gdzie się nazwa zmienia? Hmm. A, ja muszę tam podejść, no. Oczywiście. Y, U, B, R, A, U. Idealnie. Każdy przyjdzie od razu, no. Dobra. Oczywiście szukam pracowników. Więc zgłoszenia na moim D C będą. Chętnie będę patrzeć. Panie Jarku. Panie, panie. Filip. Filip, uspokój się. <laughs> Ta pojedynczej bułce wybrał.
No dobra, skoro na podłogę, to na podłogę. Skoro mi każą. Ech, ech. To będą najlepsze burgery na świecie, ja wam już to mówię. Do widzenia. Okej, wystarczy. Tu. Pracowników oczywiście będę szukać. Wystarczająco. Czekaj, dobra. Szukam pracowników do sieci restauracji najniższa krajowa. Zapraszamy do nie McDonalda, do Bubazaur <laughs> restauracji. Przyjmuję czterech pracowników tam chyba. O, jaka animacja przewracania kotletów. Ale się podjarałem. Ale animacja kotletów. Ło, nowa generacja kotleta. A no ta to jest pierwsza, <laughs> nie ten. No ale ten teraz jest pierwszy. Ach. Ach, ten fast food sym. Chętnie przyjmuję pracowników. Yy, stawka. Yy, yy, za darmo. Uczciwa, jak to ciocia moja mówi. Najlepsza, najlepsza cena na świecie. Za darmo. Dobra, mamy kotlety. Bierzemy tak. Wyciągamy bułkę. Kładziemy bułeczkę. Kładziemy papierek. Kładziemy to. Kładziemy kotlecika i to i pakujemy. Wow! Nasz, nasz pierwszy burger. No, to czekamy.
Idzie, idzie, pan Mirek idzie po dwóch godzinach. Mój pierwszy, no nie po dwóch, tylko jest dziewiąta. No witamy, już jest trzeci dzień i wreszcie ktoś przyszedł. Co pan chciał? Hamburger? Proszę.
Ho, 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 ho!
<laughs> Ale dźwięk zadowolenia. Lody. Bułeczki oczywiście. Mało klientów coś przychodzi. Wiem, dlaczego trzeba zmienić wystrój. To jest ta renowacja. Wracam za chwilę. Proszę Państwa, wróciliśmy po renowacji. Tak wygląda nasz lokal. Przepięknie teraz wygląda. Idealnie wręcz. Szukam pracowników w tym. W opisie będzie link do D C. A pani się będzie patrzyła? <laughs> No dobrze. Jak pani chce.
Hi there.
Co oni chcą? Podwójny hamburger, no dobra. Jeden kotlet, drugi kotlet, bułka i zawijamy. I kładziemy. I dajemy tej pięknej pani. O! Janusz, ten. Nie wiem kto, ale chyba Mirek skończył jeść. Ty. Ty. Pan kupi niech trzydzieści hamburgerów, no. Tak pan wygląda na takiego.
Hello.
No nie no, hamburgera za trzynaście dolarów zamówił. Wiem.
Aha, no tak. Przyjaciółkę, żeby patrzyła, jak ja mam. To fajnie. Do widzenia, dziękujemy za skorzystanie z lokalu Bubazauru. To nie ja, to nie ja.
Hello.
Hamburger. I możemy zamknąć restaurację na cały dzień. Bo kotlety się sko- skończyły. Dobra, jeszcze dzisiaj będzie odcinek, tylko na razie ten film wstawię i zaczekam na pracowników, jak dzisiaj będą. Dobrze, do usłyszenia, do zobaczenia, hej.